Dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak ex Okiego wyciąga na niego kolejne brudy, Marcysia wyśmiana przez portal internetowy, Natsu o tiktokerce zimnefrytki oraz opinii ludzi na jej temat, hodowla odmówiła wydania psa Magicalom, ex Boxdela ostro na jego temat oraz Andziaks i Luka krytykowani za sharenting. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. Zaczniemy od newsa dotyczącego Andziaks oraz Luki. Andziaks to znana influencerka, która zdobyła swoją popularność na nagrywaniu lifestyle'owego kontentu, a aktualnie na jej kanale na YouTubie możemy zobaczyć głównie vlogi, na których najczęściej pojawia się również jej córka Charlie. Angelika i Luka od ogłoszenia ciąży nie kryli się z tym, że mają zamiar pokazywać dziecko w internecie, czego wystarczającym dowodem był choćby filmik z porodu. Można więc powiedzieć, że w pewien sposób Charlie dorasta na oczach internautów, co nie przeszkadza ani Luce, ani Angelice. Ludzie myśleli jednak, że mimo wszystko małżeństwo zapewnia córce chociaż minimum prywatności, na co wskazywał choćby fakt, że Andziaks zapewniała, że nie pozwala fanom robić sobie zdjęć z Charlie. Niestety jednak internauci zarzucili Angelice i Luce, że na tym byłoby koniec, jeśli chodzi o prywatność ich córki, ponieważ wczoraj na kanale Luki pojawił się vlog, który prowadziła sama Charlie, a dodatkowo film ten oznaczony był jako sponsorowany, co nie spodobało się ludziom. Internauci zarzucili influencerom, że ci uprawiają największy sharenting jak tylko się da, a w dodatku zarabiają na dziecku, gdzie sama dziewczynka nigdy nie zobaczy na oczy tych pieniędzy, które dzięki niej zarobili. Ex Boxdela, czyli Magdalena Loskot, w sierpniu tego roku bardzo starała się zwrócić na siebie uwagę. Początkowo były to TikToki, w których wyjawiała, że włodarz Fame MMA cały czas do niej wypisuje i zaprasza ją na randki oraz zdradziła, że ten sam zachęcał ją do założenia OnlyFansa i twierdził, że polskie społeczeństwo jest bardzo głupie, przez co łatwo się nim manipuluje. TikToki te jednak nie odbiły się zbyt dużym echem, dlatego dziewczyna poszła o krok dalej i postanowiła udostępnić wiadomości od Boxdela, w których ten pisał jej wprost, że chętnie by ją, cytuję, wyjebał. Oprócz tego w jednym z wywiadów z najlepszą polską dziennikarką Magda zdradziła, że Boxdel po kłótni wyrzucił ją w nocy z mieszkania i uważa, że każdy powinien o tym wiedzieć. Po tych wydarzeniach Loskot więcej nie wypowiadała się na temat Barona, jednak kilka dni temu na jednym z profili na TikToku pojawił się z nią filmik, w którym mówiła, ile zarabia oraz na koniec niby mimochodem rzuciła, że jej były chłopak był milionerem, a było mu szkoda pieniędzy na kwiatki.
Według ciebie powinien zarabiać facet?
Wydaje mi się, że przede wszystkim w dolarach, bo ja też sama zarabiam w dolarach, więc na pewno byłoby to miłe.
Okej. Ale konkret, kwota, ile minimum?
Z 25-30 tysięcy dolarów.
Dolarów.
To dlatego, że ja sama zarabiam w dolarach i czasem podobne kwoty mi się zdarzają.
Okej. Jak ty to robisz?
Jak ja to robię?
<laughs> Wiesz co, jestem kobietą, więc trochę mi czasem łatwiej jest.
Jakąś modelką?
Tak, fotomodelka i mamy niebieską platformę. No, mój były i też osoba, z którą się spotykam, która była milionerem, na przykład miał problem kupić mi róże na walentynki, a ja prezentowałam mu drogie prezenty, bo to jedzie, ja, oczywiście to jest dwie strony, ktoś mi prezentuje drogie prezenty, ja też mu prezentuję.
A, okej, okej. O nie. No to tak nie można. Aha.
Jednak przez to, że Magda prowadzi niebieską platformę, nie jest szczególnie lubiana przez internautów i większość osób uważa, że dziewczyna próbuje wrócić do łaski internetu, ponieważ od dłuższego czasu jest o niej dość cicho. Dajcie znać w komentarzu, jakie wy macie zdanie na ten temat. Daniel Magical to postać w internecie, która chyba każdemu jest doskonale znana. Pato influencer trafił do szerszej publiki dzięki związkowi z Nikitą, w co zaangażowało się mnóstwo internautów, zwłaszcza wtedy, kiedy to Nikola zdecydowała się uciec od Daniela do Warszawy pod pretekstem zrobienia sobie tatuażu. Natomiast w ostatnim czasie mogliśmy zobaczyć na TikToku, że Magical jest w związku z inną dziewczyną, Natalią, którą co ciekawe większość ludzi w przeciwieństwie do Nikity polubiła. Natomiast para w dniu wczorajszym podzieliła się tym, co im się przytrafiło w związku z chęcią kupna psa. Z historii mogliśmy się dowiedzieć, że Magical oraz jego nowa partnerka chcieli zakupić psa z hodowli i zakup ten był już praktycznie sfinalizowany. Jednak ci pochwalili się swoim najbliższym znajomym tym, że już prawie go kupili, a ktoś z tych znajomych postanowił napisać do hodowli, informując o wcześniejszym psie Daniela, który został mu odebrany, ponieważ był zaniedbywany.
No byliśmy w tym piesku zakochani, zrobiliśmy mu już profil, czekaliśmy, aż mieszkanie dostaniemy, które właśnie mamy. Rzeczy zamówiliśmy, które ta pani powiedziała, chodzi o pastę do zębów, o jego łóżeczko i tak dalej.
Te takie maty do sikania dla niego, specjalne na takie, jakie on sika.
Wszystko było zamówione, to nawet my tego nie odebraliśmy i nam to odesłali z Torunia, z paczkomatu. Musimy tam zadzwonić o zwrot pieniędzy. No ale się nie poddamy, będziemy psa, pieska takiego małego na pewno brać jeszcze, nie? Mamy tutaj zgodę od właścicielki na mini chihuahua, więc będziemy za tydzień czy za 2 tygodnie na pewno takiego pieska brać.
Daniel i Natalia nie rozumieją takiego obrotu spraw, jednak większość internautów popiera decyzję tajemniczego znajomego pary oraz właścicielki hodowli. Natsu w ostatnim czasie głównie skupia się na dodawaniu na swój kanał na YouTubie filmów lifestyle'owych oraz na robieniu live'ów na TikToku, podczas których odpowiada na najbardziej nurtujące ludzi pytania. Tym razem influencerka wypowiedziała się na temat tiktokerek Zimne Frytki, Liv i Martusi, stwierdzając, że te gadają głupoty, a przez to, że oglądają je młode osoby, mogą być ich autorytetami, co nie jest dobre. Dodała również, że jej zdaniem podcasty powinny być edukacyjne, czy też ewentualnie rozrywkowe, a nie szkodliwe jak w tym przypadku.
Co sądzisz o laskach z podcastu? Ej, w ogóle chyba jedną z nich znam. Tych dwóch nie znam. W sensie powiem tak.
No mega głupoty gadały, no. Nie ma co ukrywać. No nie ma co ukrywać, bardzo niefajne rzeczy. <clears throat> Ja to w ogóle, jeżeli chodzi o relacje, to jestem taka bardzo konserwatywna trochę, dlatego też ciężko mi niektórych rzeczy słuchać, ale też wiem, że musimy podążać za biegiem <laughs> czasu i niektórzy trochę inaczej do tego podchodzą, ale <clears throat> no mega głupoty, no. Po prostu chodzi o to, że też, wiecie, oglądają to jakieś tam młode osoby i powiedzmy, że to mogą być jakieś autorytety kogoś i lepiej nie powielać po prostu takich rzeczy, nie? Jak już ktoś się bierze za podcast, no ja przynajmniej mam to jako taką formę przekazu, która ma nieść za sobą coś więcej, no to uważam, że fajnie byłoby to zrobić po prostu coś, co byłoby jakieś edukacyjne, nie wiem, no rozrywkowe też, ale nieszkodliwe. To mi się wydaje, że to tamte rzeczy były po prostu trochę szkodliwe, nie? Ale no cóż, no taki jest internet, niektórzy ludzie po prostu, wiecie, to jest tak, że często się wrzuca i się nie myśli w momencie wrzucenia, a potem nagle okazuje się, że jest lipa. Też mi się zdarzyło kilka razy wrzucić rzeczy, których nie powinnam wrzucać do internetu, albo też wrzuciłam jakieś rzeczy, których potem żałowałam, więc no, <clears throat> wiecie jak jest, nie?
Oprócz tego Natalia odniosła się do opinii ludzi na jej temat. Influencerka przyznała, że w ostatnim czasie wysiadła jej już głowa, więc jest na to bardzo podatna, a nie pomaga w tym fakt, że wszyscy na Twitterze piszą, iż jej kanał jest martwy, a ona sama nic nie robi.
Wtedy przynajmniej ludzie mi nie pisali, że nic nie robię. <laughs> Bo byłam w Teamie X, a teraz jak czytam na jakieś opinie na swój temat na Twitterze, to że co, mam zdechły kanał, nic nie robię w internecie i tak dalej. No generalnie to ja chyba już powinnam, wiecie. No, już nie ma miejsca dla mnie nigdzie. Ja się teraz tego tak śmieję, ale wiecie, no w jakim stopniu też to dotyka, nie? Tym bardziej, że teraz jestem bardzo podatna na różne wpływy. Bo tak jak mówię, głowa mi coś wysiadła ostatnio. Wszystko się tak nałożyło na raz.
Marcysia to jedna z byłych ekipowiczek, której udało się tam dołączyć dzięki związkowi z Trąbą. Para była ze sobą kilka lat, a rok temu zdecydowali się na zaręczyny. Jednak już w tym roku dowiedzieliśmy się, że ich związek się rozpadł, natomiast starali się zwrócić uwagę na to, że nie ma między nimi złej krwi. Z tego, co udało się zaobserwować, Marcysia zdecydowała się zostać w Warszawie, natomiast Trąba wrócił do Krakowa. Wracając jednak do samej Marcysi, to dziewczyna od kilku miesięcy głównie zamieszcza na swojego Instagrama zdjęcia z sesji zdjęciowych, które nie zawsze cieszą się pozytywnym odbiorem. A wszystko to dlatego, że dużo osób zarzuca influencerce, że ta pokazuje zbyt dużo ciała i już niedługo będziemy mogli spodziewać się jej na niebieskiej platformie.
Marcysia jednak nie reaguje na tego typu zaczepki i nie wdaje się w dyskusję z internautami. Jednak co do sesji zdjęciowych, to kilka dni temu pewien portal internetowy zamieścił artykuł, w którym napisali m.in. Dla przykładu na siedzeniu, na którym modelka amatorka robi sobie sesję zdjęciową leżąc w eleganckiej sukni, kilka godzin wcześniej spał brudny, śmierdzący żul. Oczywiście nikt nie zdążył w tym czasie wyczyścić tapicerki, dodaje Tomasz. Oraz nie omieszkali zamieścić na dowód zdjęć, gdzie na jednym widzimy właśnie wcześniej wspomnianą osobę bezdomną, a na drugim widzimy nikogo innego jak Marcysię Reskalę. Jednak wbrew pozorom wśród internautów sprawa ta nie wzbudziła zbyt wielkiej sensacji, ponieważ większość osób zwracała uwagę na to, że będąc zwykłym pasażerem, a nie osobą robiącą sobie tam zdjęcia, wciąż można usiąść w miejscu, na którym wcześniej siedział, kolokwialnie mówiąc, menel. Dodatkowo niektóre osoby zwracały uwagę na to, że użycie takich słów jak brudny, śmierdzący żul w raporcie jest zdecydowanie nie na miejscu i nie ma to nic wspólnego z profesjonalizmem, który takowy raport powinien przedstawiać. Dajcie znać, jakie jest Wasze stanowisko w tej sprawie. Jakiś czas temu w internecie pojawiły się teorie dotyczące tego, że Oki i Bambi są ze sobą w związku. Wszystko to zaczęło się od znalezienia przez internautów zdjęcia Bambi, na którym dziewczyna miała na sobie jego łańcuch. Następnie ci pojawili się razem na urodzinowym koncercie Bambi, podczas którego byli przebrani za Eminema oraz Christina Aguilera. Dodatkowo jedna z fanek spotkała ich razem w samolocie. Potem na profilu byłej partnerki Okiego Sary zaczęło pojawiać się mnóstwo komentarzy, w których ludzie wypytywali ją o to, czy to prawda, że już nie jest z Okim, a ten związał się z Bambi. Dlatego też dziewczyna postanowiła zamieścić na swoim TikToku zdjęcie, które podpisała słowami: To wszystko prawda i proszę już mnie nigdzie nie oznaczać ani mi nie wysyłać, bo nie chcę tego widzieć. Nie chcę więcej do tego wracać. Please leave me alone. Mam serdecznie dość. Na co Oki postanowił odpowiedzieć, publikując na swoim kanale nadawczym fragment najnowszej piosenki, w którym nawija. Od 2 tygodni się czuję w filmie w takim, w którym nie wiem, czy chciałabyś grać. Zostawiłaś przez wiadomość, bo zostawiłem jej wiadomość. Dobrze wiem, co to lojalność, boli mnie ich nieświadomość. Na co Sara zdecydowała się odpisać prześmiewczo, wykorzystując do tego tekst samej Bambi z jednego z wywiadów My Honest Reaction What the Hell. Potem Sara oraz raperka i raper nie wypowiadali się więcej w tym temacie, jednak w dniu wczorajszym Oki postanowił wstawić na swojego Instagrama zdjęcie oraz nagranie, na którym możemy zobaczyć go z Bambi przytulających się do siebie. Sara skomentowała to na swoim kanale nadawczym słowami ja je ale cringe. Dodatkowo zaczęła publikować TikToki z trendu Woman in Men Fields, który polega na przedstawianiu sytuacji, w których kobiety zachowują się tak, jak stereotypowo ich partnerzy.
W jednym z TikToków napisała: powiedział, że w ogóle nie spędzamy razem czasu i zaproponował obejrzenie czegoś razem, ale ja powiedziałam, że nie mam siły i poszłam grać na kompie z koleżankami przez 15 godzin. W innym natomiast lajkowałam zdjęcia influencerów, ale tylko w stroju kąpielowym lub bieliźnie. Niektórych z tych typów nawet nie obserwowałam, a jak mnie o to pytał, to mówiłam, że nie pamiętam, żebym to lajkowała i że to pewnie przez przypadek. Wszystko wskazuje na to, że Sara ma ogromny żal zarówno do Okiego, jak i Bambi, co daje internautom jeszcze większe przeczucie odnośnie tego, że raper zdradził ją właśnie z Michaliną. Zdania ludzi są jednak podzielone, ponieważ niektórzy stoją po stronie Sary i uważają, że dziewczyna ma prawo do wyrażania swoich emocji w sieci, a niektórzy wspierają Bambi i Okiego, twierdząc, że Sara powinna zapomnieć o swoim byłym i skupić się na teraźniejszości. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.